Dobrze, dziękuję bardzo za możliwość przedstawienia mojej pracy tutaj wspólnie z Krzyśkiem Kępczyńskim. Widzę, że zamykam, zamykam tę sesję, bardzo mi miło z tego powodu. Już dzisiaj trochę o procesach gaussowskich słyszeliśmy podczas prezentacji profesora Dębickiego. Dzisiaj będę mówił o trochę bardziej konkretnej ruinie i tam widzieliśmy przykład ruiny paryskiej. W naszym wypadku badamy zagadnienie ruiny klasycznej i badamy połączenie takich dwóch światów, trochę, trochę modeli. Na początku mojej prezentacji powiem o motywacjach, skąd w ogóle wzięła się idea badania takiego zagadnienia, jakie rozszerzenia do niego znajdowaliśmy, w jakim kierunku z nim szliśmy. Opowiadam trochę o tym, jak się takie rzeczy robi, w jakim kierunku się tym zajmuję, co jest dla nas najważniejsze przy rozwiązywaniu takiego rodzaju problemów dla czegoś tak prostego jak, jak ruch Browna, a potem podzielę się wynikami i pokażę, w którym kierunku dalej mogą, może to iść, ponieważ to jest coś, co jest dla nas jakimś początkiem projektu, co jest, co jest dla nas jakimś um, rozwinięciem, gdzie możemy dalej bardzo głęboko badać zagadnienia związane z naszym modelem. Więc pierwszą rzeczą, z którą jest związany nasz model, to jest zagadnienie ruiny symultanicznej dla ruchu Browna, gdzie mamy po prostu dwa skorelowane ruchy Browna, czy to na skończonym, czy, czy na nieskończonym odcinku. No i zastanawiamy się, jaka jest asymptotyka przy kapitale początkowym dążącym do nieskończoności tego, że, te, że zajdzie ruina tych ruchów, tych ruchów Browna. No i możemy to traktować sobie jako jakikolwiek proces ruiny firmy, czy też towarzystwa ubezpieczeniowego. Słyszałem też interpretację jako po prostu nadchodzące, jako nasze ruchy Browna traktujemy nadchodzące claimy, a jako nasze, jako nasze C traktujemy, traktujemy nasze składki, które do nas przychodzą. No i zastanawiamy się, jakie jest prawdopodobieństwo, że w jednym momencie ta ruina zajdzie. Te modele były badane w ostatnich latach bardzo intensywnie przez profesora Dębickiego, przez Enkeleida Haushorbę, no ale także poza wymienionymi badał to na przykład Nikolaj Kryukow, że to, to, to są modele, które oczywiście można badać nie tylko w kontekście ruchu Browna, ale także w kontekście, w naszym kontekście, czyli w kontekście asymptotyk, także w kontekście bardziej ogólnych procesów gaussowskich, czy też procesów Lewiego. Generalnie badanie dokładnych wyników tutaj jest praktycznie niemożliwe. Wyniki, które mogą wychodzić dokładne, są w formach takich, których, z którymi nie bardzo da się cokolwiek praktycznie robić. Asymptotyki jesteśmy w stanie znajdować w bardzo ładnych formach, zresztą tak jak widzieliśmy dzisiaj rano, te wszystkie asymptotyki dla procesów gaussowskich wyglądają podobnie i są w miarę, w miarę strawne.
I to, z czym się, to, z czym chcieliśmy to połączyć, to jaką mieliśmy motywację, to jest główna motywacja, dla której powstał ten projekt, to jest zagadnienie, o, zagadnienie, zagadnienie many source, tutaj zagadnienie kolejkowe, gdzie mamy do czynienia z wieloma klientami, którzy przychodzą do systemu i każdy z nich wysyła do jednego bufora głównego i do bufora pomocniczego jakieś zagadnienia, które przychodzą zgodnie z, z ruchem, z ruchem Browna i każdy z tych buforów jakoś powoli się, powoli się opróżnia. I zagadnienie many source bada asymptotyki w momencie, kiedy liczba klientów, a także nasza szybkość opróżniania bufora dąży do nieskończoności. Może to jest sformalizowane w taki sposób, gdzie po prostu zapisujemy to jako taką sumę, jako jedną i drugą sumę, gdzie pośród tych sum, tak jak mieliśmy na poprzednim rysunku, połączone ze sobą, skorelowane są tylko te ruchy Browna, które wychodziły od jednego klienta. Czyli dla różnych I i J, B i B J prime są niezależne. No i tak zdefiniowane modele znowu były, były nie dość, że wcześniej studiowane, to jeszcze nie, niedawno przez, przez Michela Mandiesa były, były, były gdzieś badane. I naturalnym połączeniem tych modeli, jak, jak sobie, jak wykorzystamy skalowanie, skalowanie ruchu Browna, samopodobieństwo, to możemy sobie to równie dobrze zapisać jako, jako coś, co wygląda nam, co, co wygląda dużo podobniej do naszego modelu, który, który pokazałem na początku, czyli do modelu symultanicznej ruiny. Przy czym to, co, to, co jest istotną różnicą, to jest to, że w tym wypadku dryf jest w taki bardzo ubogi sposób zależny od kapitału początkowego, czyli po prostu jest przez niego przemnożony i mamy, mamy tutaj do czynienia z przypadkiem, kiedy dryf i kapitał początkowy występują w tej samej sile. No i to, to była, to była motywacja, która, która zachęciła nas do rozwinięcia tego projektu, ale zaczęliśmy się zastanawiać, czy nie możemy tego jakoś uogólnić, czy nie możemy zbadać zagadnienia, które jest trochę, trochę, trochę szersze. I popatrzyliśmy na model, w którym badamy zagadnienie, gdzie dryf i kapitał początkowy będą uciekały nam do nieskończoności, ale w różnym tempie. Czyli mamy tutaj, wprowadziliśmy sobie jakieś potęgi alfa, beta, które są nieujemne i obie jednocześnie są zero, które będą nam dbały o to, że, że, że dryf i kapitał początkowy będą, będą w jakimś różnym tempie się do nieskończoności posuwać. No i pewnie naszą hipotezą będzie, że czasami będzie dominowała jedna część, czasami będzie dominowała druga część.
Przy tym modelu od razu pojawiła nam się drugie naturalne, druga naturalna motywacja i to była motywacja związana z kolizjami ruchów Browna. To jest taki model, który czasami można rozważać jako taką zabawę w policjanta i złodziei, gdzie mamy nasz czerwony proces, który startuje trochę wyżej, który jest policjantem i który ucieka do nieskończoności, i mamy dwóch N złodziei, którzy są czarnymi procesami ruchów Browna, które uciekają do minus nieskończoności. To są procesy niezależne. Nasze zagadnienie pyta, czy wystąpi moment, kiedy, kiedy policjant będzie w stanie złapać obu złodziei jednocześnie. I zazwyczaj większość trajektorii będzie wyglądała tak jak trajektorie górne i trajektoria prawa dolna, czyli te procesy będą się rozjeżdżać w naturalny sposób. Jeden, dwa z nich mają dryfy, które uciekają do, do minus nieskończoności, trzeci ma dryf, który ucieka do plus nieskończoności, ale czasami będzie zachodziła taka sytuacja, jaką mamy w lewym dolnym rogu, kiedy ten jeden proces faktycznie je przetnie. No i okazuje się, że możemy to, to zagadnienie zapisać w takiej formie, która już wygląda znowu bardzo podobnie do tej formy ruiny symultanicznej, którą my rozważamy, gdzie mamy B jeden, B dwa, B trzy to są znowu niezależne po prostu ruchy Browna. I to zagadnienie było badane nie tylko właśnie dla ruchów Browna, ale też dla całkowalnych procesów gaussowskich, dwuwymiarowych akurat w wypadku, w wypadku pracy Dębickiego i Tabisia. No i jeżeli trochę się pobawimy w jakieś przekształcenia i w korzystanie z, z własności ruchu Browna, to możemy zobaczyć, że jeżeli powstawiamy, pozamieniamy sobie trochę stałe, to doprowadzimy to do naszego modelu dla alfa równego alfa i dla beta równego zero. No dobrze, no ale jak zasadniczo bada się takie zagadnienia? Dla procesów gaussowskich jest istotne znalezienie tego punktu, w którym wariancja, w którym, w którym szansa na przebicie tej bariery, w którym szansa na przebicie tej asymptotyki jest największa. Definiuje się taką uogólnioną funkcję wariancji, która po prostu wygląda jak coś, co będzie nam występowało w, co, co występuje w eksponencie dla rozkładu normalnego. No i okazuje się, że naszym głównym zadaniem jest zbadanie problemu optymalizacyjnego, czyli znalezienie minimum takiej funkcji, takiej, takiej funkcji Q, która jest równa minus jedna druga funkcji wariancji. I będziemy starali się zbadać zachowanie tej funkcji wokół takiego punktu i w zależności od tego, jakie to jest, jakie to jest zachowanie, to na tyle będzie to taki obszar wokół naszego punktu optymalnego będzie dla nas kluczowy. Ponieważ badamy cały czas zagadnienia asymptotyk, zagadnienia, kiedy, kiedy patrzymy na coraz, na coraz to większy kapitał, kapitał początkowy, to ten obszar, wokół którego, wokół którego się koncentrujemy, czyli ten obszar wokół punktu optymalizacyjnego, będzie coraz mniejszy.
No i teraz okazuje się, że takie zagadnienie w naszym modelu ma, ma rozwiązanie zależne od jakiejś stałej razy U, razy U do potęgi zależnej od różnicy między alfą i betą. No i chcielibyśmy zobaczyć, jak w takim razie to się tak naprawdę zachowuje, jak to się ma do naszego modelu symultanicznego zwykłego, w którym nie mamy zależności, w którym nie mamy zależności dryfu od kapitału początkowego, jak, jak to w ogóle wygląda. Więc teraz tak, możemy zobaczyć, że jeżeli alfa jest mniejsze niż beta, czyli jeżeli dryf jest mniejszy, jest, rośnie wolniej niż rośnie kapitał początkowy, nasz punkt optymalny w stosunku do naszego przedziału będzie uciekał do, uciekał do, do nieskończoności, więc skoro będzie uciekał do nieskończoności, to tak naprawdę nasz optymalny przedział ruiny, czyli, czyli przedział, czy obszar, w którym ruina najpewniej zajdzie, będzie znajdował się na końcu naszego przedziału skończonego. I jeżeli patrzymy na jakieś pierwsze, pierwsze prace, prace Picantza, to zobaczymy coś takiego jak magiczny lemat Picantza, który będzie nam mniej więcej mówił o zachowaniu na, tak, na takich odcinkach małej długości, co dzisiaj już zresztą chyba widzieliśmy. I właśnie na, okazuje się, że wystarczy wziąć jeden taki odcinek małej długości, odcinek długości jeden przez u kwadrat i cała ruina będzie dominowana przez zachowanie, przez prawdopodobieństwo, że ruina zajdzie na takim małym odcinku. Jeżeli alfa będzie większa niż beta, no to początkowo wydawało nam się, że będzie to bardzo trudny przypadek z tego względu, że wtedy ten punkt optymalny, który znajdujemy, ucieka do zera i mogłoby się okazać, że może jest jakiś ewenement w zerze, że musimy szukać zachowania tego procesu w zerze, ale okazuje się, że wystarczy dość proste przeskalowanie, w którym korzystamy znowu z samopodobieństwa ruchu Browna i okazuje się, że po takim przeskalowaniu nasz punkt, nasz punkt optymalny zaczyna się zachowywać bardziej jak nieskończony horyzont czasowy, gdzie on, um, gdzie on będzie dalej uciekał do nieskończoności, ale będzie wolniej uciekał niż ten koniec przedziału, więc wtedy tak naprawdę znajdziemy się gdzieś w środku. Wtedy zachowanie tej funkcji wariancji jest dużo bardziej płaskie, w związku z tym, że jest dużo bardziej płaskie, to wtedy dużo większy przedział dookoła potrzebujemy. Potrzebujemy tak naprawdę po prostu dużo tych przedziałów małej długości, które mieliśmy w poprzednim przypadku. Potrzebujemy ich jakoś rzędu U log U i okazuje się, że wszystko, co jest poza tym, poza tym obszarem, który tutaj widzimy, jest znowu zaniedbywalne. Ta ruina, prawdopodobieństwo tego, że ruina zajdzie poza tym obszarem, jest zaniedbywalne w stosunku do tego, że zajdzie na tym obszarze. Mamy do czynienia z naj, najciekawszym przypadkiem, czyli wtedy, kiedy mamy tak naprawdę ten nasz model many source, ten nasz model, kiedy kapitał początkowy i kiedy dryf są w tej samej sile. I okazuje się, że wtedy mamy trzy przypadki. Jeden z nich wygląda bardziej jak ten przypadek skończenie wymiarowy, czyli kiedy nasz punkt optymalny znajduje się poza, poza obszarem, wtedy znowu wariancja największa jest na końcu i ona będzie bardzo szybko spadała, w związku z tym, że będzie bardzo szybko spadała, no to tylko jeden przedział nas interesuje. Jeżeli będziemy mieli prosty punkt optymalny w środku, to mamy do czynienia z podobnym, z podobnym obszarem, jak widzieliśmy w przypadku nieskończonym. No i mamy ten skrajny przypadek, czyli przypadek, kiedy mamy punkt optymalny równy naszemu końcu, końcowi przedziału. Wtedy okazuje się, że praktycznie można powiedzieć, że mamy do czynienia po prostu z, z połową tego przypadku, który mieliśmy jeszcze przed chwilą, który mielibyśmy, gdyby ten punkt T z gwiazdką był chociaż o epsilon, o epsilon oddalony, oddalony od naszego końca przedziału. No i wyniki wyglądają mniej więcej tak, jak, tak jak prezentował nam już dzisiaj profesor Dębicki, czyli mamy tutaj jakąś część gęstości w, w tym punkcie, czyli przekroczenia po prostu tuż nad naszą barierę w punkcie optymalnym. W tym wypadku, w wypadku alfa mniejszym beta widzieliśmy, że jest to po prostu punkt ostatni przedziału, przemnożone przez jakąś stałą i u w konkretnej, konkretnej potędze. Będziemy mieli tutaj do czynienia z dwoma rodzajami stałych. One różnią się generalnie się tym, że jedne z nich muszą być, muszą być skalowane, jedne z nich to są te stałe, te stałe P to są stałe w wypadku, kiedy mamy do czynienia tylko z jednym przedziałem, drugie stałe to są stałe H, które, które muszą być skalowane i które, i które zależą od dłuższego przedziału. Problem z tymi stałymi jest taki, że nawet dla tak prostych procesów jak ruch Browna nie mamy dla dwuwymiarowych, dla dwuwymiarów procesów nie, ma, nie mamy explicite wyników, nawet dla ruiny symultanicznej, nie mówiąc o jakichś rozszerzeniach w stylu ruiny niesymultanicznej. Ale jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie powiedzieć, że są dodatnie skończone i jesteśmy w stanie je, jesteśmy w stanie je szacować jakoś. Dla alfa większego beta będziemy mieli przypadek, kiedy w związku z tym, że dryf jest jednak dużo silniejszy, to i dryf, i, i kapitał początkowy mają tutaj znaczenie w naszej, w naszej potędze U. Wcześniej widzieliśmy, że tylko kapitał początkowy tam tylko grał rolę. I tutaj mamy dwie stałe. Ta pierwsza stała, ta C, to jest trochę taka oszukana stała, to jest po prostu jakaś stała, którą już wiemy, jak wyliczyć explicite i ona jest bardzo, ona jest bardzo, bardzo ładna. I znowu mam do czynienia z tą stałą, z tą stałą H, wcześniej ze stałą P, której explicite wyliczyć nie możemy. A jeżeli alfa jest równe beta, no to tak samo jak wcześniej mieliśmy do czynienia po prostu z trzema przypadkami. To, co można tylko zauważyć, to jest to, że pomiędzy alfą większą beta, alfą mniejszą beta ciężko nam było porównać, jakie są potęgi w tym wykładniku, ale jak tutaj zobaczymy na, na to, co, na, na to, jak wyglądają te potęgi w wykładniku dla przypadków, kiedy tylko jeden obszar nas interesuje, a kiedy interesuje nas taki większy przedział złożony z większej liczby tych przedzielików, no to tak naprawdę musimy po prostu domnożyć przez, przez U do alfa, czyli przez jakąś długość tego, długość tego przedziału. Tutaj oczywiście wszędzie jest alfa, nie ma nigdzie bet, ponieważ alfa jest równe beta, więc możemy wybrać którekolwiek z nich. No i teraz interesujące pytanie jest takie, co tak naprawdę dalej możemy, możemy z tym zrobić? No i najprostszym rozszerzeniem, jakie moglibyśmy stosować, jest po prostu wzięcie przypadku wielowymiarowego. I to jest bardzo naturalne rozszerzenie. I dla ruiny symultanicznej rozszerzenie problemów w przypadek wielowymiarowy powinno być, powinno być bardzo wykonalne i, i nie powinno, nie powinno sprawiać większych trudności. Czyli tak naprawdę rozbudowanie, rozbudowanie tego do jakichś takich przypadków, które są trochę bardziej życiowe, które, które zawierają, które zawierają więcej wymiarów, które pozwalają nam też mm, opracowywać modele many source dla większej liczby buforów, opracowywać modele kolizji procesów dla większej liczby, dla większej liczby procesów. To wszystko powinno być dla nas, dla nas wykonalne i powinno być przystępne. Jeżeli weźmiemy bardziej ogólne procesy gaussowskie, no to z tym są różne problemy. Mamy do czynienia w pewnej mierze z, z tym problemem, że no, po pierwsze używamy tutaj dość, dość mocno własności ruchu Browna. Więc używamy zarówno, te, zarówno tego, że zarówno stacjonarności, jak i, jak i, jak i tego, że, że, możemy, że możemy się skalować i ciężko nam jest, ciężko nam jest tutaj z tego zrezygnować, więc rozszerzanie się na, na inne procesy nie jest takie proste. Najpewniej rozszerzenie się na jakieś ułamkowe ruchy Browna powinno być, powinno być możliwe do zrobienia, um, ale problem dalej jest taki z tym, że tak naprawdę jeżeli mówimy o już praktyce, o zastosowaniach takich praktycznych tego, tego co my tutaj robimy, to um, ruch Browna jest tak naprawdę tym, co, co najbardziej, co najbardziej jest potrzebne. Wszystkie inne procesy są dużo mniej ciekawe ze względu, ze, ze względów praktycznych, więc też nie bardzo mamy motywację, żeby się zajmować procesami, procesami dla, dla, dla naszych, dla naszych asymptotyk. To, to już, że zajmujemy się asymptotykami, już sprawia, że idziemy trochę bardziej w stronę teoretyki niż byśmy chcieli, a, a więc zajmowanie się, zajmowanie się, się ruchem Browna samym już jest, już jest wystarczająco ciekawe. Um, no i trzecia rzecz to jest ruina niesymultaniczna. I tutaj problem jest zupełnie innej natury niż w poprzednich przypadkach, ponieważ dla ruiny niesymultanicznej mamy tak samo jak dla ruiny symultanicznej mamy wyniki skończenia wymiarowe, mamy, mamy wyniki na skończonym odcinku czasowym, mamy, mamy wyniki na nieskończonym odcinku czasowym, w przypadku kiedy dryf jest niezależny od kapitału początkowego, ale w obu przypadkach te wyniki są niezwykle skomplikowane i tak jak tutaj tak naprawdę w przypadku ruiny symultanicznej mamy po jednym przypadku i dla przypadku, przypadku skończonego, dla przypadku nieskończonego mamy po prostu bardzo, bardzo jasno napisane te wyniki, to dla przypadek, przypadek niesymultaniczny jest dużo bardziej skomplikowany i w, ruinie niesymultanicznej na skończonym odcinku czasowym mamy sześć przypadków, z których każdy jest istotnie różny, a w ruinie, w ruinie na przypadku nieskończonym mamy trzy przypadki, z których każdy jest istotnie różny i tamto zachowanie wariancji względem punktu optymalnego nie jest tak do końca jasne, ponieważ ono na przykład w przypadku, w przypadku skończonego odcinka czasowego potrafi być bardzo płaskie w obu kierunkach, w obu kierunkach kardynalnych, ale po przekątnych jest bardzo strome. Więc okazuje się, że przypadki, które mogłyby się wydawać, że stają się przypadkami w pełni dwuwymiarowymi, są tak naprawdę przypadkami jednowymiarowymi. I w tej chwili rozszerzenie naszego modelu, który tutaj mamy, do przypadku niesymultanicznego wymaga bardzo ścisłej kontroli tego, tego jak ta funkcja będzie się zachowywać. A niekoniecznie, niekoniecznie jest jasne, jak to, jak to najlepiej zrobić, nawet, nawet dla, dla, tylko dla ruchu Browna. Więc jest to, jest to rozszerzenie, które na pewno będzie bardzo ciekawe i które gdzieś ten, które ten projekt jest w stanie daleko posunąć, ale jeszcze daleko przed nami, zanim będziemy w stanie dobrze zrozumieć, jak w ogóle tamten przypadek będzie się zachowywał. To, to tyle z mojej strony dzisiaj. Dziękuję bardzo Państwu za tę uwagę i życzę miłego wieczoru po tej naszej owocnej konferencji.